<laughs> Wszystko jest dobrze, wszystko jest w porządku. Siemanko, udało się opuścić Dakar. Jedziemy w stronę Gambii. Sprawy mają się mianowicie tak, że nie mamy ciśnienia oleju. Słychać jakby panewkę. Dodatkowo jeszcze najprawdopodobniej tylna sekcja hamulcy umarła i mamy hamowanie na przód, więc pedał trzeba docisnąć do samej podłogi i wtedy spowalnia. Jest bardzo gorąco, no to jest zdechnięty jakiś zwierz, osioł.
Tak. Tylko do granicy z Gambią zostało nam jakieś 60 km. Wóz coraz bardziej, kurde, kuleje.
Hopa!
Co? Co?
Hopa, hopa!
Hopa! Kurde, faja. To o tych <laughs> hopach mówiłem. Senegal kocha hopy, ale żeś zapiszczył, kurde. Droga się skończyła, asfaltowa.
Dojechaliśmy już do granicy senegalsko-gambijskiej. Miłosz początek poszedł do sklepu po jakieś picia. A stoimy we wiosce takiej wioskowatej, przygranicznej. Panewę słychać w merce śmieciu. Ciśnienie na poziomie zera. Grzeje się też trochę i nie hamuje, ale to już wiecie. Godzina 18. Właśnie dojechaliśmy do granicy z Gambią. Nie wiem, co tu się dzieje. Zobaczymy, czy uda nam się przejechać i dotrzeć do naszego celu wyprawy tej, do Banjulu. Tak wygląda granica Senegalu z Gambią. Wszyscy sobie przechodzą, jak gdyby nic. Nie wiem, o co chodzi. A my jesteśmy poddani bardzo szczegółowej kontroli naszych fatałaszków. No ale bez problemu.
Piękna kaczka. Także tak wygląda granica. Wszyscy się znają, celnicy, policjanci, handlarze. Firma SOR. Ale mu klepie tam. Jak nam, panewę. To jest nasz śmieć. Pasuje w klimat idealnie. Jestem jedynym białoskórym osobnikiem w tym momencie na tym placu, bo chłopaki są u komisarza. Jest git. Ja, ale nas przefiskali, przepaszporcili, wyłudzili pieniądze. Za wyjazd z Senegalu ile? 5000 za samochód, a wjazd do Gambii po 5000 tych wariatów, czyli 5000 franków zachodnioafrykańskich od osoby, ale jesteśmy w Gambii. Po 4 kilometrach stoimy, bo nie zepsuliśmy się, tylko komisarz nas zatrzymał i mówi, że jakiegoś papieru brakuje. Nie wiem, czy to celowe jest działanie, czy po prostu tak wyszło, ale podobno brakuje nam jakiegoś stempelka w dłanie czy w kwitku, który dostaliśmy na granicy i pan chciał hajs, ale nie mamy tego hajsu ichniejszego, więc trwa debata, czy możemy zapłacić mu $4. Czy to jest, czy specjalnie dali, żeby ziomal se zarobił tutaj, bo wiedzieli, że jadą biali i będzie można ich oskubać. Jedziemy?
Tak.
No, zapłacone, jedziemy. Mam ważny komunikat, jak wybieracie się do Gambii, zaopatrzcie się w dużo pieniędzy, bo tu żołnierz przychodzi z uśmiechem i mówi, że jak mu damy pieniążek, to możemy jechać dalej. Daliśmy mu 1000 wariatów, czyli 500
Nie, 500 wariatów.
1000 mu dałem.
A,
1000, a to 6 zł.
A, to 6 zł.
no to daliśmy mu 6 zł, ale był zadowolony i pojechał, życzy nam miłego wieczoru. Dziękujemy. Ciekawe, ile takich kontroli będziemy mieli jeszcze po drodze, bo nam się dolarki kończą.
Dopiero ujechaliśmy tak z 5 kilometrów, także.
Tak, z 5 km, 3 kontrole.
A masz te jednodolarówki jeszcze?
No mam, nabrałem tych jednodolarówek, <laughs> kurde, bo wiedziałem, że tak będzie.
A to dobrze.
No mamy z 51 dolarówek.
<laughs>
No tak, to ja się przygotowałem.
Ale nie pokazuj, ile ich masz, tylko musisz mieć je podzielone po kieszeniach.
No mam, no.
Po jednej sobie pochowaj.
Po jednym. Dobra, to już naszykuję tutaj na kolejną kontrolę. A ile? 3 może, co?
Po jednej dolarówce.
Po jednym dolarze, dobra. To ja tak, dam tobie dolar i tobie też dam dolar i sam sobie wezmę dolar i powiemy, że mamy tylko $1.
O tutaj.
No dobra, to ja też to sobie schowam.
Tak trzeba żyć.
Dobra, już się zbliżamy.
Tak trzeba żyć, tak się za...
Żeby nas tylko nie wypromie, kurwa.
Ciekawe ile na prom za BCLN trzeba będzie. Nie, ogólnie jest śmiesznie, fajnie, pozytywnie. Mamy tak uwaloną szybę. Ale jest dobrze, no. Ale jesteśmy w Gambii, jedziemy do Banjulu. Mamy jeszcze przed sobą prom. Uważaj, kozy. Dzieci tu w Gambii są fanami hop. O właśnie, i tak co 2 kilometry. Jechanka. Najgorsze, że pieszych nie widać ze względu na...
Kolor.
No wiadomo na co i może naprawdę tutaj kogoś niechcący potrącić. O właśnie hopa, patrzcie, i znowu hopa.
Uważaj, hopa.
W przeciągu 30 sekund. I tak cały Senegal i cała Gambia nas czeka.
Popsułem to na auto.
I patrzcie, tu idzie pieszy. No nie widać go, kurde faja. Poczekajmy na...
Czemu nie mówisz, że ze względu na kolor, nie?
No ze względu na kolor, no bo dzisiaj...
Chcesz mieć na siłę poprawny. Nie wolno.
No dobra, no wiadomo, no tutaj mniej widać w nocy.
Nie wiem, hamulca.
A, no to tak, o hamulcach już mówiłem, że mamy jeden hamulec, uważaj i znowu hopa, naprawdę, i to nie są śmieszne żarty.
Opa.
O, ten ma biały fartuszek, więc go widać.
Tutaj będzie.
O! Tym razem bez strzału. Ale mamy piękny zachód słońca przed sobą. I to na tyle by było.